Zygmunt Waza startuje do tronu polskiego i zyskuje poparcie głównie ze względu na tę kontynuację sojuszu ze Szwecji, z tym wydźwiękiem, można powiedzieć, utrzymania Rosji z dala od Bałtyku, czyli zapewnienia obecnego, wtedy zarysowanego, można powiedzieć, takiej mocarstwowej polityki Rzeczypospolitej. I to była, moim zdaniem, sprawa numer jeden. Dopóki Rosja nie była nad Bałtykiem, dopóty w tej części Europy rolę mocarstwa no, przypadała Rzeczypospolitej.
Tradycja polityczna państwa, każdego zresztą państwa, nie tylko Rosji, kształtuje się przez wiele stuleci. I ona się także i w tym wypadku kształtuje przez wiele stuleci. Rosja broni e, poprzez agresję na Ukrainie tego, co uważa za swoją strefę własności lub wpływów.
Jest taka teoria, która mówi, że państwo rosyjskie zostało stworzone, takie cesarstwo rosyjskie zostało stworzone przez bałtyckich Niemców. Proszę zobaczyć generalicję czy marszałków rosyjskich od czasów Piotra Wielkiego. To jest w dużej, w dużej mierze Niemcy, prawda, bałtyjscy. Administracja jest tworzona przez Niemców bałtyjskich, dyplomacja po części też. Prawda? I oni wprowadzili pewien europejski rys do tej dyplomacji z, za, z zatrzymaniem podstawowych zasad. Prawda? Na przykład słynne niet, które występuje w wieku piętnastym i szesnastym ciągle w dyplomacji. A jakiekolwiek propozycja niekorzystna dla Rosji kończyła się tym niet. I prawda, można było do, do dzisiaj jest ta sama zasada.
Imperium, jak tutaj już koledzy stwierdzali w czasie dyskusji, no można powiedzieć, że jest wieczne. I tutaj jest ciągłość naturalnie myślenia, ciągłość polityki. Tutaj żadnej przerwy specjalnej nie ma, jeśli chodzi o Rosję sowiecką.
W Rosji jest konsensus co do tego, że polityka zagraniczna nie jest polityką takich czy innych rządów, takich czy innych władz, tylko jest polityką imperium. To jest państwo, które ma stare tradycje, jak każde państwo, które nie miało przerwanej ciągłości.
Dochodzi do Sejmu, który odbywa się, odbywa się całkowicie pod dyktando ówczesnego ambasadora rosyjskiego, czyli Mikołaja Repnina. I na tym Sejmie Rosja po pierwsze utrwala w sensie prawnym istnienie liberum veto i wolnej elekcji, wpisuje je w, w taki katalog praw kardynalnych, obejmuje je formalną swoją gwarancją i wpisuje to w traktat polsko-rosyjski. W związku z tym ta, w ten sposób od tego momentu, od tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego roku Rosja staje się w sensie formalnym gwarantką polskiej słabości, hegemonem. Co to oznaczało w praktyce? Otóż każda, najmniejsza zmiana ustrojowa była w tym, od tego momentu uzależniona od zgody Petersburga.
Nie bardzo widzę, żebyśmy byli bardziej bezpieczni niż byliśmy w osiemnastym wieku, niż byliśmy w P R L-u, więc ciągle pojawia się postulat reali-, wystyczenia sobie zasadniczych celów, jakie państwo polskie powinno realizować i konsekwentnego ich realizowania. Nie widzę tego specjalnie.